Ołtarz rodzinny. Dzień 307, 2 listopada. Panie, wołam do Ciebie, mówiąc, Ty jesteś moją nadzieją, Ty jesteś moim udziałem w ziemi żyjących. Wysłuchaj mego wołania, bo jestem bardzo udręczony. Ocal mnie od moich prześladowców, bo są mocniejsi ode mnie. Psalm 142, 5-6. On zatroszczył się o trędowatego, gdy był tutaj na ziemi. Siedział tam trędowaty. Czy widzieliście już kiedykolwiek trędowatego? O, ja widziałem ich wielu. Obejmowałem ich moimi rękami. Oni byli biali od trądu. Trąd wygląda jak wnętrze wrzodu, wywrócone na zewnątrz. Trędowaty siedzi tam, gdzie nikt by go nie dotknął. Leży w błocie i brudzie i w nieczystościach na ulicy. W tak okropnym położeniu, jak tylko może być. A wszyscy obawiają się podejść blisko niego. On był wyrzutkiem społeczeństwa. Został wyrzucony ze społeczeństwa w mieście, ze społeczności w kościele, z jakiejkolwiek społeczności, która była w mieście. Nikt nie chciał mieć z nim niczego do czynienia. Jeżeli już zrobili coś dla niego, to rzucili mu kawałek chleba. Niech sobie go podniesie z brudnej ziemi. Nie chcieli przybliżyć się do niego. Lecz Jezus zatroszczył się o niego. On podszedł wprost do niego i usiadł. Widzę po prostu, jak on wkłada swoje ręce na niego i mówi: ja chcę, bądź czystym. O, on zatroszczył się o niego. Kiedy nikt inny nie mógł zatroszczyć się, on się zatroszczył. Kiedy nikt inny nie będzie troszczył się o ciebie, on troszczy się ciągle. Był pewien stary ślepy żebrak, miał podarte rękawy, wąsy po całej swojej twarzy i nie miał nic do jedzenia. Siedział przy bramie pewnego dnia i żebrał. A Syn Boży był w swojej drodze na Golgotę, aby zostać ukrzyżowany z grzechami świata ciążącymi na nim. Lecz ktoś zawołał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Czy człowiek takiej rangi, czy jakiś dostojny człowiek, prezydent, burmistrz miasta, gubernator stanu, przedstawiciel policji, zatrzymałby się z powodu kogoś takiego? Rzadko byście to spotkali. Lecz Jezus zatroszczył się. On wrzucił swoje troski na niego, a on się zatroszczył. On powiedział: czego potrzebujesz? Co mam uczynić dla ciebie? On rzekł: Panie, abym mógł otrzymać mój wzrok. On powiedział: twoja wiara cię uzdrowiła. On zatroszczył się o niego.
Pewnego razu była tam niemoralna kobieta, może alkoholiczka lub prostytutka. Tak niemoralna, że kobiety tego miasta nie zadawały się z nią. Ona była wyrzutkiem społeczeństwa. Ona wyszła do studni, by naczerpać wodę. Musiała czekać aż do południa. Nie mogła tam przyjść razem z przyzwoitymi kobietami. Nikt nie chciał mieć do czynienia z taką kobietą. Ona była zamężna, ale miała kilka mężów, a teraz żyła z jednym, który nie był jej mężem. Nikt nie troszczył się o nią. Ludzie byli zbyt sztywni i pyszni. Nikt nie troszczył się o nią. Lecz on zatroszczył się o nią do tego stopnia, że powiedział jej tajemnicę jej serca. I wybaczył jej każdy grzech. I powiedział jej coś. I ona pobiegła do miasta i wołała: chodźcie zobaczyć człowieka, który powiedział mi te rzeczy, które uczyniłam. Widzicie? To czyni go wielkim dla mnie. On nie jest jakimś sztywnym kołnierzem. On był Bożą łaską dla ludzi. On był Bożą miłością wyrażoną w ludzkim ciele. Bez względu na to, jak byli niskiego stanu i nieznaczący, on zatroszczył się o niemoralnych, pijaków, alkoholików, kimkolwiek byli. Czytaj dzisiaj 2 Samuela 18, Psalm 142, Ozeasza 12, Tytusa 3.